Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Tadek sto, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, gdzie są dokładnie te domki w Siorbanych Szuwarach i jak e, wykonać to wyzwanie. No i jeśli wam się odcinek spodoba, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, bo mamy już sto dziesięć subskrypcji, więc lecimy po sto dwadzieścia, jestem ra-, wam jeszcze raz mega wdzięczny. No i te domki są dokładnie, e, tutaj, o dokładnie tu i wystarczy po prostu wejść do trzech w jednej grze. To nie jest akurat jakieś bardzo wymagające. O, tutaj akurat mam jeden domek, więc do niego wejdziemy i już nam się powinno zaliczyć. O, dokładnie, już mamy jedno zaliczone, więc lecimy szybko do drugiego, który jest, o, dokładnie tu. Wystarczy do niego wejść na chillku. O. No i ostatni domek znajduje się tu. Kurczę, no brawo. I wystarczy też do niego po prostu wejść. Więc, yy, wyzwanie właściwie do wykonania w minutę. O, no i co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, no to łapka w górę i zasubskrybujcie mój kanał, bo przypominam, sto dwadzieścia subskrypcji, lecimy właśnie po tą liczbę. No i ja, yy, tutaj spróbuję wygrać. Do zobaczenia, trzymajcie się, yy, siema.